Dogram jeszcze kawałek filmiku, bo, bo to miejsce, które tutaj zupełnie y, szedłem już y, do Eustachego i stwierdziłem, że kurczę, tu jest taki fajny, e, fajne, ciekawe miejsce, no i popatrzcie sobie sami. Niesamowite to drzewo. Portal do innego świata. Normalnie można sobie, o, spokojnie, ja sobie tutaj na stojąco przejdę. Lekko się tylko schyliłem. Proszę. Z daleka to drzewo w ogóle nie wyglądało, że, że ma taką niespodziankę wewnątrz. Fajnie.